Hej kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy nów księżyca, siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Nów księżyca bardzo ważny, ponieważ wprowadza nas w nowy rok numerologiczny. Jutro osiemnastego września ten nowy rok numerologiczny się zaczyna, czyli będą na nas już oddziaływać energie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a co za tym idzie, mogą zacząć się dziać zmiany wokół Was. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to nadal do końca września robię w cenach promocyjnych czytania roczne na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli właściwie na nowy już rok numerologiczny od września do września. I oczywiście we wszystkich obszarach życia, bez limitu pytań, także tam możecie sobie właściwie zadawać pytania, o co chcecie w kontekście tego najbliższego roku numerologicznego. Natomiast dzisiaj, kochani, o dwudziestej drugiej ja robię rytuał na nów księżyca. I dlatego też, jeżeli ktoś będzie coś ode mnie chciał, wyśle mi maila, to bardzo proszę przed godziną dwudziestą, bo od godziny dwudziestej ja już się będę przygotowywała, będę wtedy wyłączona z użytku, będę poza zasięgiem i jeżeli wasz mail, e, przyjdzie po godzinie dwudziestej dzisiaj, to myślę, że nie ma co już liczyć dzisiaj na moją odpowiedź, tylko odpowiedź otrzymacie dopiero jutro z samego rana. Więc jeżeli komuś zależy na czasie, no to pisać przed godziną dwudziestą, tak żebym mogła jeszcze do Was dzisiaj odpisać. Natomiast jak nie zdążycie, no to jutro z samego rana na te zaległe wiadomości poodpisuję, bo w okresie rytuału no muszę się po prostu na tym skupić, wyciszyć, wyłączam wtedy wszelkie urządzenia i po prostu skupiam się na tym, także wtedy nie ma po prostu ze mną kontaktu. Jak ktoś coś pilnego ma, no to oczywiście skontaktować się proszę wcześniej, albo jutro ewentualnie. Dobrze, i moi drodzy, zrobimy sobie takie krótkie przekazy dla każdego znaku z okazji tego nowiu. Zobaczymy, co Wam ten nów dzisiaj przyniesie. Co ten nów przyniesie każdemu poszczególnemu znakowi zodiaku. Zaczniemy od wodnika, skończymy na koziorożcu, czyli będziemy sobie szli zgodnie z kolejnością kalendarzową, bo nie chce mi się tutaj jakoś tam udziwniać, kombinować. I zobaczymy, co dla każdego znaku właśnie przyniesie dzisiejsza energia nowiu. Czego możemy się tutaj spodziewać? Wszystkie znaki zodiaku, czego możemy się spodziewać? Co nam przyniesie ta nasza energia nowiu? Co przyniesie zodiakalnym wodnikom energia nowiu?
E, mamy tutaj rycerza buław. Wiecie co? No na pewno jakieś silne, gwałtowne emocje, takie reakcje nasze, wasze w zasadzie, wodniki drogie, które mogą być nieadekwatne do sytuacji. Bo rycerz buław to jest taka osoba, która no tutaj ktoś coś powie, tutaj przychodzi impuls i już robię, już lecę, już biegnę, po prostu wiecie, zawijam kiece i lecę bez zastanowienia, gna mnie gdzieś już tam po prostu, jeszcze dobrze się nie zastanowię, już biegnę. Także to są wszelkiego rodzaju takie właśnie reakcje, reakcje momentami zbyt szybkie i tutaj uważajcie, żebyście właśnie zbyt szybko na coś nie zareagowali. Nie wszystko musi być takim, jak się w pierwszej fazie wydaje. Niektóre rzeczy trzeba przemyśleć, z niektórymi, jak to się mówi, przespać się, żeby po prostu e, zrozumieć, o co chodzi i żeby podejść do tego nie w sposób emocjonalny. Także będzie was gnało, będzie ruch, będzie szybkość. Być może będziecie się dzisiaj na przykład dużo przemieszczać, czy w ogóle będzie wam towarzyszyła taka energia, że poszłabym gdzieś, poszedłbym, coś bym zrobił, coś bym zrobiła, gdzieś mnie nosi, nie mogę sobie znaleźć miejsca, potrzebuję ruchu. Może to być dokładnie aktywność fizyczna, czyli taka właśnie, taki ruch fizyczny, że gdzieś będziecie mieli dużo energii i będziecie chcieli tę energię wypuścić, spożytkować w jakiś sposób. Dla niektórych no, może to być wzrost libido, wzrost energii seksualnej, pojawiające się osoby do romansów, jak najbardziej. Dla kobiet może być jakiś napalony mężczyzna, więc też tak jak najbardziej możemy tę kartę czytać. Teraz popatrzmy sobie, co dla ryb z okazji nowiu dzisiejszego, co tutaj rybki mają. A tutaj mamy e, Króla Pentakli. Mnie się ta karta troszeczkę z diabłem <laughs> myli zawsze, no bo tutaj mamy takiego diabełka też rogata, jakaś duszyczka siedząca na tym słońcu. E, Ktoś, kto e, ma majątek, ma pieniądze, dorobił się czegoś e, i można powiedzieć, że dorobił się dzięki trochę takiemu swojemu zadufaniu, egocentryzmowi, bo ma trochę taką postawę, takie podejście do życia, że jemu się należy. Ryby mogą po prostu nad czymś pracować. Nów może być dla Was pracowity. Możecie dzisiaj oddać się całkowicie pracy, zdobywaniu pieniędzy, gromadzeniu środków, organizowaniu własnego biznesu, jeżeli takowy macie, czy zamierzacie założyć. Możecie też robić takie rzeczy, które są stałe w Waszym życiu. Możecie zajmować się Waszym domem, pielęgnacją tego domu, ogrodu. Możecie planować jakieś strategie finansowe, możecie wykonywać właśnie takie stałe zajęcia, które lubicie, które Wam na co dzień towarzyszą, które są dla Was ważne w jakiś sposób.
Troszeczkę, wiecie co, mi się akurat ta karta Króla Pentakli kojarzy, jakby ktoś po trupach szedł do celu. No bo tutaj ten diabełek siedzi na tej monecie, która tak naprawdę jest słońcem, a tu pod nim właśnie jacyś tacy królowie, którzy już tam gdzieś e, gryzą glebę, <laughs> jak to się mówi. Umarli królowie, niech żyje król. No trochę może być taka osoba, która dzisiaj będzie po trupach dążyła do celu, więc tego unikajcie. To akurat um, bierzcie w kategoriach takiego ostrzeżenia, że owszem, otworzyć się na bogactwo, otworzyć się na przepływ, ale nie po trupach do celu. Zodiakalny baran, co dla Was nam się pokaże na dzisiejszy nów? No, mamy dwa miecze. Dla baranów będzie zagwozdka, dla baranów będzie albo dyskusja z kimś, gdzie nie możecie dojść do porozumienia, albo konflikt wewnętrzny, albo konieczność podjęcia trudnej decyzji. I ten nów będzie Wam być może te trudności potęgował. To znaczy dzisiaj ta decyzja może się wydawać Wam jeszcze trudniejsza. Może Wam się wydawać, że piętrzą się przeszkody, może Wam się wydawać, że to jest właśnie taka sytuacja bez wyjścia, albo że pewnych dwóch stanowisk czy dwóch rzeczy nie da się ze sobą pogodzić, że to jest niemożliwe, że to jest niewykonalne. Więc może być tak, że dzisiaj będziecie mieć związane ręce, będziecie w takim impasie, że nie będziecie w stanie się określić ani w jedną, ani w drugą stronę. E, może to być właśnie też takie niedogadanie się z kimś. No nie potrafimy pójść na kompromis, nie potrafimy gdzieś znaleźć punktów stycznych, nie potrafimy e, w żaden sposób się ze sobą dogadać. Zodiakalny byk. Co dla Was przyniesie energia nowiu? Cztery monety. Cztery monety dla Was. Wiecie co? Zasadniczo to jest pewien rodzaj stagnacji, przestoju. Sytuacja jest stabilna, natomiast zawsze mogłaby być lepsza. Ale tutaj jest jakieś takie poprzestawanie na małym, czyli mnie tam to wystarczy, ja tam nie mam jakichś większych ambicji, ja tam nic więcej nie potrzebuję. I te ambicje mogą być zarówno na płaszczyźnie takiej zawodowej, czyli ja się za bardzo nie chcę dzisiaj rozwijać, ja po prostu pozostaję przy tym, co umiem, tu mi dobrze, niekoniecznie muszę awansować na wyższe stanowisko. No natomiast jeżeli chodzi o sferę taką relacyjną, to też mi się za bardzo nie chce starać. To jest po prostu taka energia, że dobrze jest jak jest, po co tam y, jakiś wysiłek w ogóle wykonywać, przecież jest dobrze, jest stabilnie, no to po co się będziemy starali. W uczuciach, w związkach może być takie wygaśnięcie dawnej namiętności, czyli jakiś rodzaj rutyny, przyzwyczajenia. Ktoś mógłby być z kimś ze względu właśnie na kwestie materialne, pieniężne, właśnie różne takie układy, które łączą ludzi bez jakiejś większej namiętności, bez takich głębszych uczuć. Jeżeli coś będziecie robić, to też z takim może niezbyt dużym przekonaniem. Uważajcie, żebyście sobie tutaj też przepływu pieniądza nie blokowali, bo jeżeli mamy takie podejście, że dobrze jest jak jest i nie chce mi się starać, albo wręcz skrajna postawa, że nie chce mi się za bardzo wydawać pieniędzy, wolę je przytrzymać, wolę schować do skarpety, no to wtedy blokujemy w ten sposób energię pieniądza. Pamiętajcie, że energia musi krążyć. Jeżeli blokujemy, no to niestety nic dobrego z tego nam nie wyniknie, bo nie przysporzy nam to dodatkowych środków. Bliźnięta, nasze drogie, a wy macie siódemkę pentakli. Wy dzisiaj będziecie podejmować jakieś działania, które zaprocentują w przyszłości. To mogą być nie tylko działania w sferze finansów, ale tak naprawdę różne zaczątki różnych waszych działań w rozmaitych dziedzinach życia. Czy to w miłości, czy to w rozwoju osobistym, czy to w ogóle jakieś kwestie związane z domem. To jest takie rozpoczęcie czegoś, co ma być w zamyśle projektem długofalowym, czyli już możecie się nastawić, że zyski z tego przyjdą, ale nie od razu i trzeba będzie wykazać cierpliwość. Może być tak, że dzisiaj właśnie przyjdzie do Was jakiś rodzaj niecierpliwości, bo ja bym chciał już, ja bym chciała już, no Wy jesteście z trygonu powietrza, więc ta szybkość tutaj czasami nie możecie się czegoś doczekać, prawda? Czasami chcielibyście właśnie coś zrobić i żeby od razu były efekty. No a tutaj ta karta pokazuje, że niestety, ale jednak tak łatwo to nie będzie. Trzeba się będzie napracować i trzeba będzie poczekać trochę. Zodiakalny rak. Co dla Was energia nowiu przynosi? Kartę pustelnika. Fajnie, kontemplacja, zamyślenie. Może ktoś będzie medytował, ktoś będzie właśnie próbował się wyciszyć, korzystając z tej energii nowiu. Będzie chciał się wprowadzić w taki fajny nastrój. Możecie stronić dzisiaj od ludzi jak najbardziej, natomiast przebywać ze zwierzętami. Może ciągnąć właśnie do zwierząt, jako takiej alternatywy, że tutaj wycofuję się troszeczkę z życia takiego społecznego, nie do końca chcę otaczać się dzisiaj ludźmi, wolę troszeczkę czasu spędzić w samotności, natomiast zwierzęta są jak najbardziej dobrymi kompanami. To jest też praca w skupieniu, e, samodzielna, niezależna. E, Chcemy, żeby nikt nam nie przeszkadzał, bo na przykład tworzymy jakieś swoje dzieło, mamy natchnienie, to są wszelkiego właśnie rodzaju takie e, sprawy, takie kwestie, takie nasze projekty tworzone pod natchnieniem. Więc być może tu jeszcze nie do końca chcemy pokazywać to światu, chcemy się po prostu skupić, chcemy swój pomysł doszlifować, albo po prostu no, jest taka, taka potrzeba pobycia samemu i to też jest zrozumiałe. Zodiakalny lew. Co dla Was przynosi energia nowiu? O, no tutaj mamy asa buław, także kochani, no na pewno jakieś nowe okazje, szanse, coś takiego, co może Wam niemalże spaść z nieba, nadarzająca się okazja i to zazwyczaj jest takie szybkie. Tutaj dostajemy telefon, tu dostajemy jakąś propozycję, tutaj ktoś nam coś przedstawia, widzimy ogłoszenie, widzimy coś tam i no takie właśnie szybkie propozycje, takie po prostu e, gdzieś tam spadające gwiazdki z nieba.
To też może być um, oczywiście możliwość odbycia jakiegoś stosunku, jak najbardziej, jakieś kwestie takie związane z rzeczami typowo cielesnymi, um, jakiś ruch na pewno, jakiś impuls do działania, może nowa pasja, może właśnie nowa osoba, która się pojawia w otoczeniu, która będzie na Was mocno, mocno oddziaływała energetycznie, więc będzie się u Was działo. Zodiakalna panna. Co u panny na nów księżyca dzisiejszy? A panna ma dziewiątkę monet. Panna cieszy się życiem, panna korzysta z życia, panna sobie będzie dzisiaj dogadzała. Panna jest zadowolona, zadowolona również ze swojego stanu posiadania. Cieszy się, że, że posiada to, co posiada, jest wdzięczna. Pamiętajcie, że energia wdzięczności i takiej swobody w korzystaniu z tych zasobów, z tej naszej obfitości powoduje, że dostajemy jej jeszcze więcej. Więc panna tutaj będzie miała dzisiaj dobry przepływ, jeżeli na przykład chodzi o energię pieniądza. Mogą być udane zakupy, może być właśnie kupienie sobie paru bibelotów, takich, które poprawią nastrój, coś dla siebie, coś dla domu. Może być w ogóle dogadzanie sobie pod kątem jakichś zabiegów na przykład. Może ktoś pójdzie do kosmetyczki, ktoś zrobi sobie domowe spa, ktoś właśnie sobie coś fajnego kupi, ktoś pojedzie na wycieczkę, wyda w jakiś sposób pieniądze, ale nie będzie to związane z takim przeświadczeniem, że o Jezu, wydałem i co teraz, i teraz nie będę miał. Wręcz przeciwnie, to jest taka inwestycja, która by tutaj Was cieszyła, że inwestujecie właśnie w coś, co przynosi taką radość, czyli w pewien sposób również tę energię obfitości wokół siebie pomnażacie. Zodiakalna waga. Co tutaj waga? Siódemka kielichów. Waga może dzisiaj być rozproszona. Może się rozpraszać na zbyt wiele zajęć i po prostu nie będzie w stanie dopilnować żadnej z tych spraw. Może mieć dużo propozycji, na przykład propozycji towarzyskich i będzie musiała się zastanowić, no dobra, to w takim razie idę tutaj z tym na przykład do kina, czy z tym idę na spacer, czy na przykład idę na kawę do ciotki Beatki, czy na przykład idę gdzieś tam, czy powiedzmy idę na jakieś spotkanie zawodowe, nawet też może być. No, dużo takich jakby pobocznych kwestii, dużo takich możliwości wyboru, pojawiają się opcje i one mogą powodować pewną dezorientację, czyli do końca nie wiemy, w którą stronę pójść. Niestety, ale czasami pokłosiem tej siódemki pucharów jest to, że tak naprawdę nie robimy nic, bo, bo nie jesteśmy w stanie się zdecydować, czyli nie idziemy ani tu, ani tam, no bo po prostu nie jesteśmy w stanie wybrać, nie robimy tak naprawdę nic, bo nie wiemy, które z zajęć realizować w pierwszej kolejności. No i może być dzień taki w końcu em, mało efektywny pod kątem działania. Dla niektórych uważajcie, kochani, dzisiaj na używki, bo one mogą naprawdę dzisiaj na Was tak podziałać, że albo się komuś film urwie, albo ktoś gdzieś tam faktycznie no, zrobi coś głupiego, nie będąc sobą, więc na to uważajcie. Skorpiony. Skorpiony zodiakalne, co u Was na nów chce się pokazać. A Wy macie szóstkę buław. No i super, rozpierająca Was energia. Jakiś rodzaj zwycięstwa, panowania nad sytuacją, wszelkiego rodzaju wygrane, czy to w potyczkach z kimś, czy to po prostu w konkursach też mogą być, w jakichś formach rywalizacji. Nawet niekoniecznie wygrana w sensie faktycznym, ale czujecie się jak zwycięzcy i dzięki temu dobre rzeczy do swojego życia przyciągacie. Jak macie dzisiaj jakieś ważne sprawy do załatwienia, ta szóstka buław może pokazywać, że przy tych sprawach jest powodzenie, czyli powinno Wam się udać wszystko fajnie załatwić po Waszej myśli, no i będziecie zadowoleni. Generalnie to, to jest taka karta, która mówi: jestem usatysfakcjonowany, usatysfakcjonowana, bo coś mi się udało. Także dzisiaj może być po prostu przy Was powodzenie, ale też taka duża pewność siebie. Dobrze, zodiakalny strzelec, co dla Was na nów, a Wam się pokazuje trójka buław. Trójka buław to jest, moi drodzy, przede wszystkim to jest coś nowego. Pierwszy krok ku czemuś, ku nowej pasji, ku jakiemuś związkowi, romansowi. Bardzo mnie śmieszy ta karta, bo <laughs> zawsze jak patrzę na nóżki tego, tego człowieczka, to po prostu chce mi się śmiać, bo, bo na takich nóżkach to nie wiem, czy tak szybko ruszy do przodu, ale <laughs> no tak zostało to przedstawione. I jeszcze to, to jabłuszko zamiast serduszka to w ogóle, w ogóle wygląda super. Natomiast no, to nieważne. Nie będziemy się na tym skupiać, na, na samych walorach estetycznych tej karty, ale na pewno jest to taka energia, która do Was przyjdzie, nowa, świeża energia, chęć zrobienia czegoś, chęć dokonania zmiany, chęć pójścia ku czemuś, zrobienia pierwszego kroku, może być przełamanie stagnacji, może być ruszenie się z domu, wyjście gdzieś, jakiś wyjazd, jakaś wycieczka. No wszystko, co związane właśnie z ruchem, z jakąś taką em, ekspresją, także ekspresja w wyrażaniu siebie, więc komuś może przyjść na przykład e, jakieś natchnienie po prostu do głowy. E, dobrze, i został nam koziorożec. Koziorożec, co dla koziorożca? E, mamy ósemkę buław dla koziorożca. Nie przejmujcie się, że tutaj szaleje wszędzie burza, bo ta burza tak naprawdę nie pokazuje nic złego, tylko pokazuje jakiś magnetyzm, jakieś przyciąganie do kogoś, jakiś rodzaj zaangażowania, albo będzie iskrzyło pomiędzy wami a innymi osobami. No, może być teoretycznie tak, że może iskrzyć w sensie negatywnym, ale ja bym tutaj widziała raczej ogromną pasję, chęć wejścia w związek, chęć zaangażowania się, naprawy czegoś, albo w ogóle, jeżeli poznaliście nową osobę, to chęć um, takiego poznania tej osoby, spróbowania z nią czegoś nowego. Um, Ósemka buław to też jest karta, która mówi o kontaktach. Nagle zaczynają urywać się telefony. Czujemy się jak na jakiejś infolinii, telefony dzwonią, ludzie się kontaktują. Jesteśmy w ruchu, spotykamy wiele osób na swojej drodze, może w pracy, może gdzieś tam poza pracą.
Może mamy jakieś imprezy, może właśnie spotykamy się z ludźmi w konkretnym celu. Ktoś może przekazywać nam wiele informacji, ważne informacje, które do nas napływają, komunikacja, przyspieszenie, ruch, dynamika, czyli dzisiaj naprawdę możecie bywać wśród ludzi, ludzie mogą Wam przekazywać istotne informacje, sprawy mogą przyspieszać i będziecie wręcz namacalnie czuli, że tutaj jest takie magnetyczne działanie, taka, taka energia niesamowita i oby tą energię jakby przekuć tutaj w coś pozytywnego, czyli używajcie jej w słusznym celu, w pozytywnych sprawach, a wtedy no, będziecie w stanie naprawdę osiągnąć to, co chcecie. Ok, skończymy na tym, bo mamy już wszystkie znaki. Ja Wam życzę, kochani, owocnego nowiu. Um, odpoczywajcie, skupcie się na tym, co dla Was w tym momencie najważniejsze, odrzućcie jakieś niefajne myśli, e, niefajne rzeczy, po prostu postarajcie się w dniu dzisiejszym złapać troszeczkę takiego dystansu, skupić się na sobie, na swoich pragnieniach, na tym, co chcielibyście do swojego życia przyciągnąć. Dobrze jest zapalić świecę, dobrze jest pomedytować, no tak, abyście jak najpełniej ten nów przeżyli i jak najbardziej świadomie. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłych wrażeń, pozdrawiam, pa pa.